Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę piątak lancetowaty. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Piątak lancetowaty, pentas, pochodzi z Afryki. W swoim naturalnym środowisku rośnie w formie niewielkiego zwartego krzewu, po kilku latach dorasta do około jednego metra wysokości. W naszym klimacie, z powodu dużej wrażliwości na mróz, jest traktowany jako roślina sezonowa do uprawy pojemnikowej i jesienią po prostu go wyrzucamy. Rurkowate kwiaty tej egzotycznej rośliny składają się z pięciu płatków i stąd nazwa piątak. Zebrane są w półkuliste okazałe baldachy. Kwitnienie jest bardzo obfite i trwa przez całe lato, aż do jesieni. W zależności od odmiany, kwiaty mogą być białe, różowe, fioletowe lub czerwone. Ziemia musi być też żyzna i próchnicza o zasadowym lub obojętnym odczynie pH, gdyż rośliny nie lubią kwaśnego podłoża. Roślina nie toleruje suszy, o którą na słonecznym stanowisku nie trudno, dlatego musimy bardzo dbać, aby jej podłoże nigdy nie wyschło. Piątak jest jeszcze stosunkowo mało popularną rośliną, a szkoda, bo ma wiele zalet. Świetnie czuje się na słonecznym balkonie lub tarasie, gdzie kwitnie nieprzerwanie przez całe lato. Zalecana jest uprawa rośliny w pojemnikach, jednak można go także sadzić do gruntu. Piątak lancetowaty nie jest mrozoodporny, już temperatura poniżej pięciu stopni Celsjusza powoduje jego zamieranie. Warto usuwać przekwitłe kwiatostany i nawozić roślinę nawozem.